W zasadzie mówiliście, że to nie wszystkie są.
No, no.
Mama, pokaż naszą sianą w czerwcu marchewę.
Obeliksy.
No.
Kurwa.
To były
Ładna, naprawdę
Piękna.
na tym, na soczku z tego,
piękna marchewa.
I buraków ci worek urwali.
O, no, dziękuję bardzo.
z gumi jagód.
Będziesz miał.
Powiem ci, że dużo zależy od tego,
Tu.
Olek, to jak już kręcimy, to od razu mamy vloga.
od rany.
I co? Na kolejny rok zaczynamy. Siew rzepaku. 4 hektary i 4,5 hektara alienem. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie?
Ruszamy czy co?
No ruszamy, nie?
Dobra.
Rusznym bo uśniem, jak to mówią.
Tak, jedziemy. Jedziemy siać, proszę Państwa. Alien 2.0. Tak to wygląda po alienie.
Ale trzeba to robić, bo...
Dokładnie. Dobra, jesteśmy na polu.
Ale twardo jest.
Jest twardo. Znaczy twardo, no z wierzchu jest, ale zobacz, mimo wszystko noga wchodzi, tak? Tylko jest ubite tutaj, gdzie te kółka, nie?
Nie no, to ma być tak, to gdzie kółka ma być tam.
Tu gdzie kółka jest ubite. Więc tak, siemano, mamy dzisiaj 20, który? Czekaj, 8, bo dzisiaj dożynki, a zaraz jadę na dożynki.
Powiem, ósmy. Właśnie, trzeba się dożnąć. Da się poświętować.
21 rok, 28 sierpień, zaczęliśmy późne, w sumie bardzo późno, opóźnione w tym roku siewy. 26 zasiałem pierwsze rzepaki, normalnie Cirrusem w tradycyjnej uprawie, czyli orka siew Cirrusem, siewnikiem talerzowym. A dzisiaj mamy 28 i robimy po prostu, siejemy alienem. Olek, udało się wszystko już dograć.
No, tak prawie.
Wyrobił się na styk akurat.
No, na styk.
<laughs> I ten, to jest wersja
Lżejsza, druga.
lżejsza, 2.0, tak? Alien 2.0. Jakoś tak nazwaliśmy. No i tak uproszczona, odchudzona.
Uproszczona.
No i mamy teraz siew po alienie właśnie w ten sposób. Zobaczymy, jaki tu będzie efekt tego siewu.
Także dowiemy się za rok.
Za rok. To będzie
Będziemy obserwować wschody. Tutaj wczoraj spadło dużo wody, więc widzicie, wilgoć jest.
fajnie, fajnie.
Przesiąkła, bardzo fajnie przesiąkła gleba, więc do wschodów to chyba nie będzie problemu w ogóle, nawet jakby ten.
Idealne warunki. Kurczę, tak jak to lubię.
Tylko szkoda, bo myśleliśmy, że będzie sucho bardzo. No i to by było takie, można powiedzieć, ekstremalny test, no ale niestety popadało.
Test ekstremalny.
Znaczy niestety, bardzo dobrze.
Dla nas dobrze.
Dla nas dobrze, ale w tamtym roku i tak mimo wszystko też było sucho i wzeszły, nie?
Dla rolników dobrze. Schodziły.
Wzeszło wszystko ładnie. No i zobaczymy, jak te ziarka będą wschodzić. To później już we vlogach gdzieś tam po drodze puszczę wam, zrobimy filma.
Tu leży. Leżą ziarnka.
No, są, zobacz.
Ale one są bardzo płytko, nie? Tak jak...
Bardzo płytko widzę właśnie. No, to one są, nie widać ich za bardzo. Byśmy musieli naprawdę wziąć lupę i poszukać, kurczę.
No Wojtek już się widać dograł ze sprzętem. Już płynnie mu to wychodzi.
No. I to bardzo dobrze, właśnie o to chodzi. Orzemy i siejemy.
5 lat ciężkiej pracy. Zobaczymy, co ten rok powie.
No, ale powiem ci, że te dwie włóki robią robotę.
No. Trzeba wszystko dograć, no.
I ten wał. No, jest równiutko, zobacz, no kurczę, jest jak na stole.
I nie dwa wały, wiesz?
To ja tak po Cirosie powiem ci nie mam, bo siałem teraz, to są takie wzgórki, pagórki.
No.
To nie to co, no, znaczy chodzi, jeśli chodzi o ładność, ale to nie chodzi, żeby było ładnie posiane. Tylko to chodzi, żeby to były wschody.
Tak.
No i plon.
Tak, to o to chodzi. Ale ci powiem, że pług robi robotę, wiesz?
No.
Bo ta maszyna tylko...
No, też ładnie, ładnie jest ustawione, nie?
Tak. Musi być dobrze ustawiony pług i dobrze zaorany i wtedy ona robi robotę, bo ona błędów w pługu nie zniweluje.
Tak. Dokładnie, dokładnie, bo jak pług zrobi tak jak tutaj zrobiliśmy, bo tu właśnie kółko, przeskoczyło kółko i opadło i pług weszedł na pół metra, tu patrzę, no, na kolano weszło, no i widzisz, jak będą takie bruzdy po orce, czyli na przykład nie będzie pług nam wchodził, bo będzie sucho, to też będzie to inaczej wyglądać, tak?
Tak jak na przykład tu był tak.
Ale dużo, dużo poprawia ten wał, powiem ci mimo wszystko, że no, znaczy tu nie sięgnął akurat, ale jak powiedzmy gdzieś tam się jakieś górki, pagórki, to on ładnie wygładza.
No wiesz, bo on tutaj jeszcze inaczej szedł. Bo on szedł tutaj górą, on się w tą stronę bujnął, bo to w ogóle pierwsza bruzda. Tu jest praktycznie złączenie, nie?
Tak. Mógł go brat troszeczkę w tą stronę pociągnąć, nie?
Nie, to jest po prostu...
Bliżej koła.
Tu się liczy, wiesz, no i to widzisz, no tutaj tylko był ten wjazd.
No. Ale zobacz, 15 minut i już kawał pola, nie?
Jaki kawałek, nie? No taki jest zamysł, żeby to przy jednym...
No. Dobra, ja już uciekam, Olek.
To uciekaj na dożynki.
Jesteśmy właśnie na polu po Alienie i taki jest efekt Aliena. Powiem wam, że równo jak na stole. Fajnie to wygląda.
I tak, no niestety, błędy w sztuce jak zwykle. Ze stresu, z tego wszystkiego pośpiechu nie pomnożyliśmy wyniku razy dwa przy próbie kręconej. No po prostu wiecie, no znowu szybko, szybko, to było bardzo szybko. Zapięli, pojechali, tylko próbę zrobili, dwie próby, miało być jeszcze razy dwa podzielone, znaczy pomnożone i nie wyszło. No i tu także, o tam widzicie kamień, tam gdzie dziadek jest. Do tamtąd starczyło rzepaku, miało być na cały kawałek, starczyło na połowę, czyli w sumie wyszło 6-8 kg na hektar. <laughs> Trochę za dużo, o wiele za dużo, ale to nic, zobaczymy jaki efekt. Jutro dosiejemy tamtą część w normalnej dawce i zobaczymy, jaki będzie wpływ na plon, czy na choroby, czy w ogóle, czy będzie jakiś wpływ. No ogólnie siew jest alienem, razuwa. Pod to poszedł obornik na całości, ta sama dawka. Widzicie? Żniwa nieskończone i pada. 2 hektary łowca zostało, to żniwa nieskończone. I leje, tak jak mówiłem. Zobaczcie, kurde jak leje. Już teraz co drugi dzień. Wczoraj 10 litrów dowaliło. Teraz to dowali jeszcze znowu 10 litrów. Dzisiaj już spadło teraz 5 litrów, niedawno. Zobaczcie, jakie było to się zrobiło. Zostało. Jak ja teraz mam wejść do Arbosa? Nie mam parasolki. Z cukru nie jestem, ale pod koszulką jestem i będę zaraz mokry, kurka wodna. Zobaczcie, co się dzieje. No pogięło tą pogodę. No cicho być. No, także oborniczek pod rzepaczek sobie wozimy. I tyle. Pada deszcz. Także bardzo dobrze, bo ziemia u nas była tak sucha, może no w końcu to trochę nasiąknie tą wilgocią. I ten. I się będzie lepiej orało. Na pewno się będzie teraz lepiej orało. Bo do tej pory była skała Sahara. Także deszcz nigdy nie jest zły, jak za dużo nie pada i wtedy, gdy nie trzeba, to pada wtedy, gdy trzeba, o. Bo jak pada wtedy, gdy nie trzeba, no to jest źle. Wiadomo. Standard. Pole w miarę równe, 4,5 hektara. Zasiane jest gęściej w sumie niecała połowa. Może większa połowa, 2,5 hektara gdzieś tak, no. Dobra. Zobaczymy w żniwa, co się będzie działo. Jak to będzie rosło. Nara. Widzimy się w żniwa. I obserwujemy, jak będą wschody i w ogóle.
No i mamy dzisiaj 30 sierpień. Można powiedzieć już, że za późno na siew rzepaku. No ale niestety, w sobotę nie daliśmy rady wysiać rzepaku. Wczoraj w niedzielę miałem jechać i zaczęło właśnie tak lać jak do dzisiaj. I w sumie leje cały czas tak, ale przez chwilę przestało. Ale teraz znowu dowala. U nas już spadło praktycznie 40 litrów przez tydzień. Odkąd skosiliśmy, czyli od 25, ponad 40 litrów. Ale leje. A co jest najlepsze, że no podczas takiej ulewy też orka może się udać, bo następnym razem idzie w bruździe suchej. Tu już jest sucha ziemia. Więc za każdym razem, chociaż doleje deszcz, jedzie w suchym. No jednym kołem jedzie na półmokrym, no to wiadomo. Ale jak zblokuje, no to mimo wszystko te dwa koła mają dobrą przyczepność. Autopilot. Nie no, w ogóle nie ma ciągnięcia w bok ciągnika, więc jak to sobie mówi, jak chce, idzie w bruździe. Rączki mam tutaj, no nie mam jak pokazać. O, może teraz będzie lepiej. Praktycznie jakby ciągnik sam jedzie w sumie. 7 na godzinę, moglibyśmy szybciej, ale tutaj trochę mokrawo jest. To będzie zaraz po, o, już jest poślizg 15%. Spróbuję może blokadę zrobić. Trochę wtedy ciągnie bardziej kierownicą w lewo.
No ale zobaczcie, tak mokro idzie robota. Dobra, bo wyjeżdżam. Jedną ręką nie dam rady. Edi za żabami lata. Zobaczcie, tak się wyoruje ogólnie alienem poprzeczniak. Czyli tak samo jak robicie. No można naorać i od razu alienem. I ostatni przejazd wtedy jedziecie przy granicy. A teraz będzie tak, że no chcieliśmy odorać od tej strony. No to później na pusto podniesie pług do góry i tylko przeleci ścieżkę. To, co odorał ostatnią. I wsieje ten rzepaczek. No tak to wygląda, inaczej się nie da. I ostatni przejazdy. To już trzeba jechać po oranym alienem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No najgorsze jest to, że <clears throat> znaczy tak, gdybym bratu nie kazał jeszcze raz jechać, bo chciałem, bo tu akurat opryskiwacz będzie jeździł sobie, a to mój paluch brzydki, nie będę nim machał, nieładnie. Ogólnie tu miał jechać sobie opryskiwacz, więc mówię, no nie przejedź jeszcze raz, bo później, kurczę, mam takie, można powiedzieć, garby jak u wielbłąda i ten opryskiwaczem lata się po tym polu, no. Dlatego mówię mu, żeby jeszcze raz odorał, a no z powrotem wyorał to, co było zaorane, więc wyorał. Ale to jest, wiecie dobrze o tym, że w orce tego się nie uniknie. Chyba żeby naorał, to by to wtedy było ładniej, ale chcieliśmy zrobić odwrotnie i to będzie gorzej wyglądało. Zobaczcie, tam stoi właśnie w tym miejscu, co go buiło. Tam jest dziura i tam jest woda i go ślizło się trochę, ale idzie bardziej w tą. O, elegancko. Jeszcze jeden przejazd w tamtą stronę. O, powiem wam, że nawet. Znaczy w sumie sami powiedzcie, jak to wygląda, no.
Jest zupa. Trochę się klei, zobaczcie. No, teraz lepiej wypyciliśmy. Powinna być mniejsza bruzda. Mimo wszystko, no. Tak to wygląda, inaczej nie będzie, chyba że mówię, naorać. To będzie ładniej. Ale też mi się da, że nie będzie chyba źle. Bo też wiadomo, jak się rusza alienem, to trzeba, zanim zacznie siać ziarenka, no to wiecie o tym, że musi ujechać przynajmniej z pół metra, żeby te ziarka doleciały. No i tak to wygląda. Dobra.